Ty, może mi od mida wejdzie?
O!
Pięknie!
O jest!
Nice, dawaj go!
Wow!
Pięknie!
8 to!
Hobby!
Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, niesamowitym materiale wraz z sąsiadem. Pokażemy wam, jak się gra na razie i będziemy chcieli wygrać. Oczywiście z naszymi przeciwnikami jest z nami nasz kochany, wyjątkowy sąsiad. Siemanko.
Siemano, kolano, witam tutaj serdecznie każdego mocarnego widza. O, o.
O, od mida.
Ta.
Ale Digler, ty.
Dobra. Dobra. To dla widza trzeba ugrać i później możemy dokończyć moje przywitanie.
Mi się wydaje, że on skakał gdzieś.
No. Tego skakał. No tam właśnie. Dobra.
Jezus Maria, sąsiad!
Esa. Dla widza ugrane i teraz można dokończyć. Witam serdecznie każdego mojego tutaj naszego kochanego widza serdecznie się odcinku. Lecimy oczywiście pokonać tutaj takich śmiesznych gagatków do zera jak najlepiej, żeby MMR się zgadzał, żeby ranga była wbita. Oczywiście tutaj z naszym kochanym panem HabiLive.
Sąsiedzie, mój kochany, jak ty ugrywasz, to mi się serce raduje, ty.
Także lecimy. <laughs>
Side ogólnie jest.
Ej, nie mam granatu więcej. O, mój nos.
W side'zie gra.
Ta. A tu dwóch.
Deagle w side'zie, ty. I na blisko dorsy.
Oj.
Nice try.
Dobra. Zbejtował mi kolega.
Mocni są z diglów. Z diglów, no, z digl. No dobra, tam mniejsza.
<laughs> Z dwóch diglów.
I to samo prawie. Z dwóch diglów, bez kitu.
<laughs> Tak. Odmieniamy dwa rodzaje diglów. Digl i dwa digle.
A, o właśnie, digle, no. Z digli są mocni widzowie, no.
W ogóle
Co sąsiedzie?
tego. Boosta można tutaj sobie pyknąć.
A można, ale to czekaj, ja jestem na górze, wiesz, tak jakby ciężko będzie mi tam zajść.
A. Ja ci spróbuję info sprzedać. Nic tu nie ma.
Jest ZK, ZK jest. ZK i short, nie?
No, short na pewno, bo dostałem palaka.
Oni chyba... A co oni grają? Słyszałeś?
No, E, P, M A i tu na blisko, przy elektryku. Żebyś piknął. ZK dwóch.
Short, znaczy...
No nie, short, short. Short i ZK. Biało.
Góra? Weź tam spróbuj shorta, co?
Czyli spróbuję zabić, no.
Bo spróbuj podjechać shorta, chyba że go tam nie ma.
Nie jest, ale do lewej. Tam.
A mamy 30 sekund. Musimy coś zrobić.
Czekaj, czekaj.
Dobra.
Brawo, sąsiad!
Reszta.
Biorę kałacha do łapy.
Po szefowsku tutaj.
Nie no, słuchajcie, ja robię 0, 1, 2, sąsiad mnie kieruje.
<clears throat>
Sąsiad w jakiejś dzisiaj dzikiej formie. Ostatnio ja ciebie, to teraz ty mnie.
Trzeba, trzeba, bo reaktywacja będzie tej drużynki, to kurde no, będziemy coś kminić, kurde bele.
One bite? O. Sąsiad, ja wiesz, zawsze jestem otwarty.
<laughs> No, oczywiście, że masz.
<laughs>
Ty masz zaproszenie już jako pierwszy.
No, słuchajcie, z sąsiadem będziemy tak klikać się na nimi, będziemy najlepsi w Europie, a wy, nasi kochani, będziecie nas wspierać, żebyśmy, moi drodzy, utrzymali się na topie, żebyśmy grali w najlepszych turniejach.
Ty tam rozdajesz karty.
Ogólnie przy dorsach jeden gra.
Leży?
Pięknie.
I przy dorsach.
No w końcu mam fraga, sąsiad, Jezus.
Nice. Pięknie.
Tak ciężko.
Zarąbiście.
No brawo, to akurat fajna runda była.
Dream Team się szykuje.
Oj tak, słuchajcie, moi drodzy, Dream Team będzie tak mocny, że przeciwnicy nawet nie będą chcieli grać. A jeśli, moi drodzy, będą chcieli grać, to będą musieli stawić opór i odpalić cheaty, właśnie.
Odpali cheaty.
Wtedy będziemy musieli grać na czterów. Ale już nieraz widzieliście, moi drodzy, że wygrywaliśmy na takich gadków, więc...
O, biało.
Ty, się zbagowałem.
Góra może pojechał. W ogóle zapraszamy tutaj do odcinka u Habiego. Oczywiście Swag Boxu zrobiliśmy bitwę,
Tak, dokładnie.
żeby obejrzeć, bo to jest serio najmocniejszy odcinek według mnie, jeśli chodzi o takie nice, o takie rzeczy.
Zetka jeszcze? Zetka, Zetka, Zetka.
Mogę.
Scout. Ma tylko scouta. To jest tylko scout. Jak go podjeżdżasz, to win, tylko ammo.
Czekaj, bo się.
Brawo.
Dobra.
Jaka psycha mocarna!
<laughs> Ale tutaj zrobiłem, kurde, kombo mocne. Chłop normalnie 2 metry ode mnie, a ja pakę plantuję.
Chłop.
Nie mogę.
Chłop ma stalową psychę.
Że to wychodzi.
To jest stary jak Sigma, bez emocji, no.
Że to wychodzi, nie?
I to wychodzi.
Że to wychodzi.
Bez kitu.
Chłop 2 metry przede mną słyszy, jak se plantuje na luzie.
<laughs>
To jest. Za sajtem.
Ta.
Nie. I Z, K, Z. O nie, jest tutaj.
O, ze side'em gra już.
Kurde bele. On przy dorsach może tam. Nice.
Dobra, short grasz.
Aha. On ma palaki jak ja.
No tutaj gra.
No. No, słyszałem. W łuku siedzi.
Ta.
Dawaj go. Ty, może mi od mida poszedł?
O!
Pięknie!
O Jezus!
Stalowa psycha! To jest to.
No bez kitu, ale widzieliście, widzowie, jak na mózg zagrałem, żeby on pomyślał, że jestem na górze. To jest wyższy stan świadomości, słuchaj.
To już jest w ogóle... <laughs> Nawet po pijaku tak ludzie nie grają.
No, a Habi to wszystko robi na trzeźwo, moi drodzy. O, widzicie.
Ale no pięknie, kurde, pięknie. W ogóle ja myślałem, że on od mida już poszedł, ale to tego.
<clears throat>
To mi się zdawało chyba.
Słuchaj, to doświadczenie na mistrza Polski się przyda, nie?
No pewnie, że tak. Myślę, że każdy oponent by tam podszedł nieznany w takim klaczu. Że ja w ogóle nic nie kupiłem.
Side.
Nice.
Jest ZK.
Biorę to.
Plantuję.
Tak.
Plantuję na shorta.
Plantuj.
Short. Chyba. Dać ci boosta w side'zie?
Nie.
Tu?
Nie, ja sobie wyjdę teraz.
ZK.
Dobra, dobra.
O, ale żeś dał chłopowi. Chłop się przeżegnał, ty.
Jego. <laughs> Rozłożył się nawet tutaj, bo nie wiem, czy widzisz.
<laughs> Na części pierwsze, nie?
<laughs> Rozłożył się u mnie tutaj.
No.
Pięknie.
<clears throat> Ale nie, słuchajcie, widzowie, no dzisiaj z sąsiadem oponentów deklasujemy totalnie, wydaje mi się, nie?
No mi się wydaje, że tak jak mówiliśmy, że forma na lato będzie, tak jest tutaj robiona.
I to jeszcze jak? Słuchajcie, no najprawdopodobniej z tego, co już wiecie, moi drodzy, Rust ma zostać zmieniony. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. Zobaczymy, też będziemy grać nasze pierwsze mecze na tej mapie, Dorsy.
O kurde. Biało.
Dałem tam najda. Ty chłop, poszedł się bić. Idę ci pomóc.
Oj, dwóch. Kurde, myślałem, że jeden. Nice, dawaj go.
Wow!
Pięknie!
Osiem dał!
Hobby! On rozdał.
Ale profesor!
Nie no, to jest profesor chirurgami w swojej okolicy.
<laughs> Chirurgami bez kitu.
Przeszczep na ślepo zrobił teraz.
<laughs>
<laughs> Przeszczepił głowy.
Nie no. Słuchajcie, jak za takie akcje zawiesi łapki do góry, to widzowie musi się wstydzić.
Ale zrobił. Nie no, to jest za mocne. Mogę boosta dać w ogóle.
Dorsy.
O! Góra.
Torki. Leży.
Nice.
I góra, tak?
Górę uważaj.
To jest pewniak?
Tak. No słyszałem coś.
Fleszuję górę.
Jest, jest, jest.
Ok. Góra. Jest do prawej góra. Idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Tak.
Dawaj go tam.
A, nie mam jak. Pięknie. Zarąbiście.
No słuchajcie.
To jest to, co my chcemy oglądać.
Dokładnie, a z sąsiadem najlepsze duo, moi drodzy, tylko i wyłącznie na kanale HabiLive, ale także, moi drodzy, na kanale sąsiada. Wbijajcie do niego na kanał, subujcie, moi drodzy, bo my po takim meczu dostajemy plus 20 i się zbliżamy, moi drodzy, do jakiejś elitki, a może nawet i legendy. Sąsiad, ja tobie bardzo dziękuję, wam też, widzowie, za oglądanie. Wpadajcie do sąsiada, trzymajcie się i hejka.
Heju.